No hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Pokemon Ash Gray. I jak już mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj idziemy na drogę numer 3. Najpierw tutaj sobie pójdziemy. I mamy pierwszą walkę Pokemon. Już na nawet nie pół minuty, a już walka. Caterpie daje, ja Pikachu. Quick attack. A ty, on ma 10. poziom. Nawet nie zauważyłem. Jak to możliwe, że Caterpie ma 10. poziom? Myślałem, że więcej dostanę. Weedle używa, ja nie zmieniam. Tym razem użyję Thundershocka. Weedle pokonany. Nie! Używa Caterpie, ja nie zmieniam. Ja Thundershock. <clears throat> Caterpie pokonany. Pikachu zdobywa 112. O! I 13 poziom. Yeah. Pokonaliśmy Bukater Colton. Przegrana, przegrana, przegrana. I kasa za zwycięstwo. Właśnie, zapomniałem sprawdzić, ile mam kasy. Hech. Ty, czy mogę jeszcze raz? Nie. Nie mogę jeszcze raz z nim walczyć. Ale zobaczmy. A, mam trochę monet. Nie za dużo, nie za mało. Ale potrenowaliśmy już trochę Pikachu. A więc teraz czas na PJ'a. Kolejna walka już. Sir? PJ versus PJ. <laughs> Użyłam Gusta. Kontra Gust. To w takim razie to powiesz na szybki atak. A nie, bo się tego nie waszę. No dobra, PJ pokonany. 105 expa. To dalej za mało. Używa PJ'a, ja nie zmieniam.
Dalej jest level 9 to Quick Attack, Critical Hit, PJ pokonana, 105 expa, PJ level 14. Statystyki masz dobre. Pokonaliśmy Las Janis. 144 do zwycięstwa. Tymczasem, ja wiem, że się powtórzyłem, ale to nie było celowo. A więc, żeby już nie powiedzieć tymczasem, co właśnie powiedziałem, idziemy dalej. I tym razem będzie walka Butterfly. Snake Pokémon? A, to będzie... Skoro Snake Pokémon, bo to jest pierwsza generacja, to Ekans. E? Rattata to wąż Pokémon? A nie my? No nieważne, uśpijmy to. <clears throat> A, bo ma większy poziom, nie zauważyłem nawet. <laughs> Rattata śpi sobie. Tymczasem takla używamy. Asleep. A nie, dalej śpi. To my tymczasem wykończymy Rattatę. Rattata się obudził. Ja tak nie mogłem. Przynajmniej o ile mi wiadomo. Critical Hit miałeś pecha, Rattata. Butterfly Expa zyskuje. Ekans. Nie zmieniam. Jak Butterfly powalczy. Nie. A tak. W takim razie śpi. Skoro tylko 15 razy mogę użyć proszku usypiającego. No dobra, teraz mam szansę <clears throat> wykończyć tego Ekansa. Ale będzie trudniej. Zważywszy, że... Nie, jak on się obudził. Ler. Defensywa. To ja używam Hardena. Już wiem, co zrobię. Użyję strzału nici. Czemu ja wcześniej tego nie zrobiłem? Bo może dlatego, że to ja byłem pierwszy, wtedy atakował. Ale nic. Użyłam takla.
Wrap. A, o. To może być spory problem. Wiecie co? Ja nie chcę, żeby Butterfly przegrała. Tak, potem sobie inny dokupiłem. Nic właściwie sobie nie dokupiłem. Dobra. Teraz Butterfly na pewno wygra. Spudłował Ekans. Nie ma żadnego antidotu na to. A my zaatakujemy taklem. Nie, zatruta Butterfly. O-o. Muszę iść do centrum Pokémon. Zanim całkiem nam się wykończy Butterfly, bo wiecie, jak to jest z trującymi. Critical hit. Ekans nic nie zdziałasz. Co już zabrał te 20... Te potion? Dobra, jednak dokupię potion, ale tymczasem Ekans pokonany. O! To mi się podoba. Level 11 Butterfly. No dobra, już nawet całkiem w porządku statystyki. Stun Spore? Co robi Stun Spore? Paraliżuje tylko. Nie, to ja nie biorę Stun Spore'a. Teraz ja kliknę. I Butterfly nie nauczyła się Stun Spore'a. Pokonaliśmy przeciwnika Young Dembe. Jakoś tak. Mamy kasę za zwycięstwo. A teraz musimy szybko biegnąć. Zanim Butterfly mi się całkowicie wykończy. Chyba nie... Nie! Ja w ogóle się nie tu poszedłem. No dobra. Tymczasem idziemy do centrum Pokémon. Leczymy. I co ja myślę, żeby teraz Butterfly trenować? Bo to jest mój najsłabszy Pokémon, no. Mimo 11 poziomu nie ma jakichś super statystyk. A więc Butterfly zostaje. Ile tych reklam? Więcej niż poprzednio. Dobra. Nie, bo ma... Jeden... A, dobra. To w takim razie do 12 idziemy z Butterfly. Bo wiem, że na pewno jeszcze chyba spotkam jakichś trenerów, bo widziałem jakiegoś gostka tam jeszcze.
To był chyba ten? A nie. Co? Czy ja właśnie przeczytałem, że jego Rattatę zjadł Ekans? Że co? Jak? O, Bookcutter Greg. Weedle. Go Butterfly. Właściwie PJ'a powinienem wziąć, ale nie. Usypiansko. Weedle usypiony. Dobra, Weedle sobie śpi w najlepsze, podczas gdy ja go zaatakuję taklem. Weedle dalej se śpi. Tackle. Critical hit. Miałeś pecha, Weedle. Weedle pokonany, Butterfly 99 tylko. No dobra, nie narzekam. Butterfly to akurat dużo. Teraz Kakuna. Ja nie zmieniam. I zakładam, że na końcu będzie Beedrill po Kakunie. Ale czwarty Pokémon to nie wiem. Ty! Bo ja dopiero teraz zauważyłem, że on ma 4 Pokémony. O Jezu. Uh-oh. Butterfly jest zatruta. Nie, to może bardzo wpłynąć na wyniki meczu. Więc używamy antidot, a... Butterfly nie jest już zatruta. Chyba Kakuna umie tylko Poison Sting. Nie, Harden też umie. Ha? Zero? No dobra, jak chcesz, to ja też używam Harden. Poison Sting. Oby nie była zatruta, dobra. Teraz zakończymy takle. To znaczy jeszcze parę takli wejdzie. Poison Sting. Chyba tylko raz może zatruć. Albo nie. Poison Sting. I kończymy to! Kakuna pokonany! Ty, ja miałem kupić potiony. <laughs> Dobra, o, Butterfly niedługo ma level 12. Używa Caterpie. Ja nie zmieniam. Patrz i podziwiaj swoją poprzednią formę. To znaczy pierwszą formę. Tackle. String Shot. A Caterpie to lepiej wygląda niż na Metapodzie i na Butterfly. Zwłaszcza na Metapodzie to słabo chyba wygląda. Ale dobra, String Shot. Czemu nie spyska? Taka się minusy.
Tackle. Nic nie zdziałasz. Tackle. A używaj sobie strzału nici. I tak spudłowałeś. Tackle. Caterpie pokonany. Został tylko jeden przeciwnik, Butterfly. 102 expa. O! Używa Metapoda. Nie. Czyli nie ma Beedrilla. Używa Metapoda. Dobra. To ja usypię Metapoda. Jak się chyba zbyt dużo tego używa, to... He? He? Jeszcze raz. No właśnie, jak się używa więcej niż na jeden raz na jednym Pokemonie, to właśnie tak się dzieje. Właściwie jakbym teraz wymienił Butterfly, to by miała już ten 12. poziom. Ale ja chcę pokonać Metapoda Butterfly. Samą. W sumie jakbym teraz uleczył, to bym miał 30 i to by mi się opłacało. A nie, bo to tylko 10 to by było, to nie. Tackle. Czas zniszczyć Metapoda. O! 12. Jeszcze poczekamy. Teraz! <laughs> Tylko 1 HP i aż teraz. Ale dobra, to nie. Butterfly odzyskuje HP. On mnie atakuje taklem. O Jezu, nie bak. Tylko fuck. Tackle. A! Nie ma. Nie ma Metapodzie. Nie ma. Tackle. Tackle. Critical hit. Żegnaj się, Metapod. Metapod pokonany. Butterfly zyskał 138 i level 12. O, już po dwa. Wprawdzie, prawdę mówiąc, Poison Powder?
Dobra, zobaczmy, o co chodzi w Poison Powder. Scattered. Trujący. Czekajcie, to zadaje tyle. To nic. To nic. Mamy taki efekt. To nic. To tyle. A to jest równe śpiącemu, ale nie. Odrzucam Poison Powder. Nie chcę tego ataku. Zostaję przy tych, co mam. Pokonaliśmy Bukater Greg. Dostaliśmy kasę za wygraną. I wiecie co? Nie, dobra, Butterfly zostaje. Możesz walczyć? Możesz walczyć, luz gościu. Calvin, Youngster Calvin, Zubat. O, czyli to już tu. Butterfly, go! Użyj usypiającego proszku. Czyli Zubat ma bardzo małą prędkość. Na szczęście nie umie używać strzału nici. Ale na pewno są jakieś inne ataki zwiększające szybkość. A więc atakujemy taklem. O nie, Zubat się obudził. Wiecie, ja już... Zubat ma bardzo wkurzające ataki. Naprawdę. Bardzo wkurzające. To jest właśnie ten bardzo wkurzający atak. Po nim zazwyczaj nie mogę atakować, ale teraz atakuję. A więc może to na latający nie działa? Najwyraźniej. To... Zubat właściwie nie jest zbyt silnym Pokemonem. Przynajmniej teraz. Dobra. Ale pokonaliśmy Zubata. Butterfly zdobyła expa. Pokonaliśmy Youngster Calvina. Dużo kasy. Tymczasem wiecie co? Idę uleczyć Butterfly.
Bo nie chcę, żeby mi padła. A nawet jak nie padnie, bo mam jeszcze jeden potion, <laughs> to i tak, wiecie. Ataku jej nie starczy. I co ja wtedy zrobię? Jak będę taką Butterfly? No ale dobra. Jesteśmy w centrum Pokémon. Leczę do perfekcji. Okej. To ja idę zakupić potionów. Bo mam ich dość mało. Wiem, gdyby to by było prawdziwe życie, to bym chyba się nie wracał tak. Tylko od razu zakupił dużą ilość tej rzeczy. No ale że to jest gra. O! Nie, ale dalej nie mam. O Jezu. Za dużo tego. To kupię 600, to będzie już tyle. Dobra, za 900 do 4 kupię. Dobra, tyle mi wystarczy póki co. Please come again. Dobra. O, już 19 minuta. No to trochę się nam odcinek przedłużył. Nie wiedziałem, że to aż tyle będzie trwać. Naprawdę. Cześć. Walka kolejna. Pokémon. Las Robin. Jigglypuff. A więc atakujemy... <laughs> Śpimy Jigglypuffa jego własną bronią. Jej właściwie. Bo to też jest dziewczyna. <laughs> Własna broń Jigglypuffa. Nie tylko ty umiesz śpiewać. I usypiać, Jezu. Jigglypuff dalej śpi. Ja atakuję taklem. Przydałby się krytyczny cios na Jigglypuffie. To znaczy, żebym ja go zadał. A ona dalej se śpi. Najlepsze. Przynajmniej jest jakaś szansa, że teraz będzie nowy poziom. Punkt? He? Hej. Przyznam się wam, że ja wcześniej zanim zacząłem... Co to było? Co? He? He? Że jak?
Że ja wcześniej miałem Jigglypuffa, ale umiał tylko śpiewać. Ale jak? Zablokowała mi... To nie do przyjęcia! Jak to się mogło stać? Jaki to będzie efekt? Czemu zablokowało mi jedyny atak, który mi działał, który to znaczy atakował? Pierwszy raz w życiu... Nie, może nie pierwszy raz się z tym czymś takim spotkałem, ale... Jakie mam tu... Niestety będzie konieczna zmiana Pokemonów. Jeszcze raz. Nie mogę. To w takim razie zmieniam Pokemony. Pikachu, dokończ robotę. A kurde, miałaby już 13 poziom. Kurde, Jigglypuff. No to kilka tak. Jigglypuff zniszczona. 114. Pokonaliśmy las Robin. Dostaliśmy kasę za zwycięstwo. Dobra, jakie to są Pokemony? Chętnie bym se zwiedził tą trawę. Mankey. Poprzednio też miał Mankeya, ale był słaby. Przecież mogę zawalczyć z Mankeyem. Ale na powietrzne to nie za bardzo, ja tylko w wietrzach. Sprawdzę, jakie to są Pokemony, a nie chcę walczyć z nimi, bo jest trochę mało osób. Co ja gadam, jak to mało osób? O, Spearow. Czasu jest mało. Właściwie już powinienem kończyć. Jak mogliście zauważyć, ostatnio te odcinki się strasznie przedłużają. Kto to teraz będzie? PJ. Mógłby na tym dużo skorzystać. Moje Pokemony. W sumie albo i nie. Bo nie wiem, czy dalej nie ma zablokowanej. Dobra. Idziemy dalej. Hop. Tu jest jakiś gościu. Myty Moon. On leczy moje Pokemony. Dobra, słuchajcie, jako że jest już długo odcinek, idziemy teraz sobie drogę numer 4. O, nie chciałem. Zubat atakuje, ale ja uciekam.
Zobaczcie, od tego zaczniemy następny odcinek. Jak widzieliście, tam był profesor, nie pamiętam jaki. Dowiem się tego w następnym odcinku z pewnością. Tutaj jest ta, wiecie, ta przygoda ze skałą tego. A więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodobał. Dajcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu na tym kanale. Nowego filmu. Ani tego, który już jest. A tymczasem... Ty, wyjątkowo nie powiedziałem w komentarzach. Ale dobra, tymczasem już się żegnamy. No to cześć.